A w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal. A w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal.
Das ist
Młode lata i wiosenne dni, niechaj przynajmniej teraz nie płyną gorzkie łzy. Niechaj przynajmniej teraz nie płyną gorzkie łzy.
Choć pamięć o nas ginie, długi czas, niech piosenka ta popłynie, póki jesteśmy wraz.
Dobrze śpiewałaś, dobrze śpiewałaś, może z nami wino pić. Ach, miła Stasiu, śpiewaj nam, śpiewaj nam, zaczynaj. Śpiewaj nam.
Niech płynie pieśń wesoła dookoła stołu.
O nie, nie, to ja ucieknę stąd zaraz.
Zamiast leszczy To zaśpiewaj piosenkę ty.
Was singst
Zaczynaj.